Inter Mediolan i P S G, te dwie drużyny trzydziestego pierwszego maja zmierzą się w wielkim finale Ligi Mistrzów. Kto jest faworytem, kto ma większe szanse na zdobycie uszatego pucharu? Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Czas Doliczony. Przede wszystkim zacznę od tego, że obie drużyny są już zmęczone tym sezonem, a zwłaszcza Inter Mediolan już jedzie na oparach i to było widać zwłaszcza w tych dwóch przegranych meczach z Romą i z Bolonią w Serie A, meczach, które oglądałem. Natomiast w dwumeczu z Barceloną Inter już naprawdę wzniósł się na wyżyny, na piłkarskie Himalaje, żeby Blaugranę pokonać, a też w kilku sytuacjach musiał ratować Nerazzurrich bramkarz Yann Sommer. Oczywiście bramkarz to też jest część drużyny, ale jednak śmiem twierdzić, że gdyby nie Yann Sommer, to mogłoby nie być awansu Interu do finału Champions League, więc to też nam coś mówi. Jak wyliczyła La Gazzetta dello Sport, Inter Mediolan rozegrał w tym sezonie pięćdziesiąt osiem meczów, a z kolei, jak wyliczyłem ja, Paris Saint-Germain w bieżących rozgrywkach, w kończących się rozgrywkach rozegrało meczów pięćdziesiąt siedem, czyli tutaj różnica między Interem a P S G, jak widzimy, wynosi tylko jedno spotkanie, a ponadto mistrzowie Francji musieli przecież rozegrać o dwa mecze więcej w samej Lidze Mistrzów, ponieważ musieli zaczynać fazę pucharową od jednej szesnastej finału, a Inter mógł zacząć fazę pucharową od jednej ósmej. Jednak przewaga psychologiczna wydaje mi się, że będzie po stronie mistrzów Francji. Uważam, że w tej chwili lepsze morale panuje w drużynie P S G, a nie w drużynie Interu. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że Paryżanie w tym sezonie już zdobyli Mistrzostwo Francji, zresztą z przewagą dziewiętnastu punktów nad drugą drużyną, nad wicemistrzem. Ponadto wygrali Superpuchar Francji, wygrali Puchar Francji w ostatnią sobotę trzy do zera ze Stade Reims, więc na pewno podopieczni Luisa Enrique przystąpią do tego finału Ligi Mistrzów podbudowani tymi wszystkimi sukcesami, bo co by się nie stało, to oni i tak już w tym sezonie zdobyli potrójną koronę, więc to na pewno im doda większej pewności siebie. A Inter najpierw przegrał Superpuchar Włoch, potem przegrał Puchar Włoch, później mimo tego, że wygrał w ostatniej, w ostatniej kolejce z Como, to i tak nie został mistrzem Włoch, więc myślę, że zwłaszcza to Scudetto, które w pewnym sensie na własne życzenie wypuścili z rąk piłkarze Simone Inzaghiego, może osłabić morale tej drużyny, ale z drugiej strony równie dobrze może też podziałać na nich jak ta przysłowiowa płachta na byka, ponieważ P S G już zdobyło, tak jak już mówiłem, już zdobyło w tym sezonie trzy trofea, więc nawet jeżeli przegraliby finał Ligi Mistrzów, to ciężko byłoby powiedzieć, że ten sezon jest dla Paryżan przegrany czy stracony. A Inter nie zdobył jeszcze w tym sezonie żadnego trofeum, więc ta Liga Mistrzów to jest ostatnia rzecz, którą Nerazzurri mogą wygrać w tej kampanii i dlatego Wydaje mi się, że mogą być bardziej skłonni, aby walczyć o tę Ligę Mistrzów jak o życie, niż piłkarze Paris Saint-Germain. Jest takie powiedzenie, że w życiu pewne są tylko śmierć i podatki. Ja bym dodał jeszcze jedną rzecz. Śmierć, podatki i pierwsza jedenastka Interu Mediolan, ponieważ Simone Inzaghi jest takim trenerem, który raczej nie lubi mieszać w podstawowej jedenastce. Oczywiście on to robi, bo po prostu musi, bo zmuszają go do tego okoliczności i realia, w jakich musi pracować. Trudy sezonu, można tak powiedzieć. Ale każdy, kto śledzi Inter Mediolan w tym sezonie, ten doskonale wie, że pierwsza jedenastka tej drużyny jest raczej stała w tych najważniejszych meczach. I właśnie ta podstawowa jedenastka wyjdzie w sobotę na finał Ligi Mistrzów. W ostatnim meczu ligowym z Como zagrało tylko trzech piłkarzy z tej żelaznej wyjściowej jedenastki, a reszta była już szykowana właśnie na finał Champions League. Jeśli chodzi o europejski dorobek obu klubów, to tutaj raczej nie ma porównania. Paris Saint-Germain ma w gablocie Puchar Zdobywców Pucharów zdobyty w sezonie dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć, w finale jeden do zera z Rapidem Wiedeń po bramce Bruno N'Gotty'ego oraz w dwa tysiące pierwszym roku P S G dotarło do finałowej rundy Pucharu Intertoto, gdzie dwukrotnie zremisowało z włoską Brescią zero zero i jeden jeden, ale wygrało ten puchar dzięki bramce zdobytej na wyjeździe. Natomiast Inter to trzykrotny zdobywca Pucharu Europy, dwa puchary za czasów Helenio Herrery i jeden za czasów José Mourinho, trzykrotny zwycięzca Pucharu UEFA, dwukrotny zdobywca Pucharu Interkontynentalnego i jednokrotny zwycięzca klubowych Mistrzostw Świata, które właśnie zastąpiły Puchar Interkontynentalny. I też nie ma co porównywać historii obu klubów, ponieważ Paris Saint-Germain to jest klub względnie młody, bo powstał dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, natomiast Inter Mediolan istnieje od roku tysiąc dziewięćset ósmego. Jak podaje włoski Corriere dello Sport, największym problemem Interu Mediolan w tym sezonie jest brak właściwej koncentracji i uwagi w końcowych minutach meczów. Jak zauważa włoska gazeta, Inter stracił jedenaście bramek w Serie A między osiemdziesiątą a dziewięćdziesiątą minutą meczu, a jeżeli wziąć pod uwagę wszystkie rozgrywki, to ta liczba wynosi już szesnaście bramek traconych w końcowych dziesięciu minutach meczów. Trzeba też wziąć pod uwagę, że cała defensywa Mediolańczyków w tym sezonie prezentuje się po prostu gorzej. Przykładowo w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym, który zakończył się dla Interu zdobyciem Mistrzostwa Włoch, Inter stracił dwadzieścia dwie bramki w Serie A, za to w sezonie dwudziestym czwartym dwudziestym piątym Inter stracił już trzydzieści pięć bramek w Serie A czyli o ponad połowę więcej. Z drugiej strony P S G ma w składzie takich piłkarzy jak Khvicha Kvaratskhelia, Gianluigi Donnarumma czy Achraf Hakimi, piłkarzy, którzy doskonale wiedzą, na czym polega rywalizacja z włoskimi drużynami, ponieważ sami przez wiele lat w lidze włoskiej grali. Zresztą Hakimi przecież sam kilka lat temu grał w Interze Mediolan i zdobywał z Interem Scudetto jeszcze za czasów Antonio Conte, a także trener Luis Enrique też kiedyś pracował w Romie. Składając to wszystko do kupy, uważam, że minimalnym faworytem tego finału jest P S G. Dla mnie to jest pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu procent na korzyść mistrzów Francji, ale też, żebyśmy się dobrze zrozumieli, to nie jest tak, że ja prognozuję, że wygra P S G, bo przypominam, że we wrześniu zeszłego roku powiedziałem, napisałem, że Ligę Mistrzów w tym sezonie wygra Inter Mediolan. I brakuje już tylko jednego meczu, żeby moja prognoza się sprawdziła i szczerze mówiąc, mam nadzieję, że tak się stanie. To był kolejny odcinek z cyklu Czas Doliczony. Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli materiał przypadł do gustu, to zachęcam i zapraszam do subskrybowania kanału. Do usłyszenia, do zobaczenia.